Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Zanim zaczniemy oceniać, chciałbym wam powiedzieć, że wypadł mi w końcu pierwszy nóż, niestety nie nagrałem tego, a sobie wchodzę na CS-a, chciałem zobaczyć akurat mecz, jak grają, a może otworzę sobie jedną skrzynkę. No i otworzyłem jedną, no dobra, nic nie wypadło, otworzę drugą, no i z drugiej skrzynki nóż. Jaki to nóż? Nóż jest to M9 Bagnet Noc. W stanie przetestowanym w boju. Wygląda nawet lekko używany, dlatego że rękojeść jest cała. Ostrze jest prawie całe, więc dostanę za niego prawie 100% ceny, to jest 140 euro około. Tak więc ja się bardzo cieszę, ale też się nie cieszę dlatego, że nie nagrałem tego. No, nigdy nie pada. A akurat nie myślałem o nożu, więc wypadł. Tak więc przejdźmy do otworzenia, do ocenienia dowodu. Chciałem już od razu otwierać z rozpędu. Być może ktoś nam się trafi, być może nie. No jeszcze trochę się trzeba pomęczyć ze starym sprzętem, ale już niedługo. Być może pojawią się jakieś frag movie, bądź coś w tym stylu. Jakieś akcje. Dobra, więc zaczynamy mapę. Mamy mapę Demirage, jest runda szósta. Nasz suspekt ma AWE, pójdzie na pewno w kierunku żelek, do okna. Albo i nie. A myślałem, że jednak pójdzie. No niestety. Tak więc nasz suspekt patrzy do okna. Ale nie tego, o którym myślałem. Nie na żelkach, tylko patrzy do okna z house'u. I leci teraz na A, terroryści sobie czekają, trzech na midzie stoi, jeden lata przez kill spawna, jeden stoi przed rampą. Chyba na tym podwyższeniu, nawet na tym murku. I jak na razie nic się nie dzieje. Walniemy to tu, przyspieszymy. No i terroryści chyba polecą jednak to B, więc wlatują powoli galą. No i co zrobi nasz aspekt? Jak na razie nic. Tak, no strzel swojego, okej. Jednego. Terroryści padli na tej gali, zostało dwóch, jeden na spocie, drugi na midzie. A nasz suspekt sobie lata. Tak więc nie wiem, za co został zreportowany, być może do tego, że zabił tego szparoła. No ale jak na razie nie wiem. Zresztą nie mógł dostać 20 reportów za samego killa, żeby zobaczyć tą sprawę.
No chyba jednak wróci się po tą bombę, a raczej coverować tą bombę. Ale już jej może tam nie być. Terroryści lecą na galę. Nie. Nie, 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 nie. Lecą na A jednak. Jeden stoi w żelkach. Jest smoke na żelki. No i 3 sekundy, ostatnie 3 sekundy jeszcze zdążył terrorysta zaplantować, a nasz suspekt stoi cały czas na CT spawnie. Nie wiadomo, co robi. I wielki nieogar. Powoli wchodzi na spota. Bardzo powoli. Zbytnio czasu nie ma. Bo jeszcze dwóch musi zabić, żeby rozplantować. No, strasznie szybką myszkę ma. Ja też na takie grałem, natomiast jednak przyzwyczaiłem się już do wolnej. Dlatego, że o wiele łatwiej jest nacelować. Jak na razie czysto. No niestety już bomby nie zdąży rozplantować, znaczy zdefuzować. No i padł. Jak na razie czyściutko. Raszuje, tak raszuje. A terroryści są na midzie, więc jeden oczywiście w apartach, jeden wchodzi już w kuchni. No i zobaczymy. Chyba to nie jest kuchnia, to jest w CS 1.6 to było jakoś pomieszane chyba, że kuchnia była z marketem, a market z kuchnią i na market się mówi o kuchni, a na kuchni się mówi o market. I chyba tak zostało. Jakoś tam biją się na tym respie, bo tam z nożyka trochę pociachali, sushi z niego zrobili. No i padł. Czyli jakieś negatywne zachowanie, negatywne podejście do spraw. No i co oni robią? Tak, Hurricane ma dosyć drogie skiny. AWP Asimov, Karambit Tundra bodajże. Co nasz suspekt robi? Nasz suspekt nic nie robi. Borajstwo. Nawet statów nie mogę otworzyć, bo mam demo UI. Nasz suspekt ma 5-7. Jeszcze uszkadza swoich do tego. Więc być może został zreportowany za griefing. Nie wiem, dlaczego ma mecz wstrzymany. What the fuck. No i nasz suspekt padł. Tak więc ja myślę, że on został zreportowany za griefing, bo raczej nic innego nie ma. Nie można go posądzić o cheaty, bądź też WH, bądź też nic. Mógł w końcu zabić kogoś, bądź zadać tyle damage, żeby go kicknęło i dostał bana na turniejowe, no ale też tak czasami robię. Bardzo ładnie, zauważył wręcz terrorysta wysunął się na niego, podskoczył.
Jeden terrorysta wchodzi na schody, bo też nie wchodzi. Na razie stoi na Tetrisie. No i będzie wchodził. Nieważne, i tak suspekt nasz padł. Został ściągnięty z AWP.
Safe to use music on YouTube. Enjoy.
I nadal mam napis mecz wstrzymany, nie wiadomo dlaczego. No cóż, takie bugi po prostu. Być może jeszcze suspekt kogoś ze swojej drużyny zabije. Ale jak na razie no antyterroryści 0, terroryści 10. Suspekt próbuje strzelać przez ścianę. Może w końcu go zabije, choć ma marne szanse. Dlatego, że terrorysta ma autolamę. Może sobie strzelać ile chce. No i 11-0 do terrorystów. Co to jest za mecz? Jak można być tak zdominowanym? Tym bardziej, że mapa jest nastawiona bardziej na antyterrorystów niż na terrorystów. Jakiś random shot, suspekt się chyba wkurzył. I z takiego rage'a zabił jeszcze. Strasznie szybką tą myszkę ma. Tyle wam mogę powiedzieć. Ja kiedyś grałem na czułości 5, coś koło. A to było strasznie szybko. Mogłem sobie zrobić w powietrzu, nie wiem, 2000 stopni. Grać się dało, ale no jednak koledzy mnie namówili na mniejszą czułość i teraz tak zostało i o wiele lepiej się gra. Dziwne jest to, że terroryści go nie potrafią zabić. A jeszcze tam heada zebrał ktoś. Przez przypadek. To było dziwne. Aha, jeszcze jeden bot jest. Bot Woodpecker. Jeszcze nie. Tylko jeden. No i to było dziwne. Dlatego, że zabił go w smoku. Full auto, jedzie do tej ściany. Cóż. Co ja mogę powiedzieć na temat tego suspekta? Tak więc grief był. Oczywisty. Wspomaganie celowania nie. Wspomaganie pola widzenia nie. Inne wspomaganie spoza gry nie. Ta ostatnia akcja w smoku, nie wiem, mógł widzieć go, mógł strzelać na ślepo, cokolwiek, bo słyszał, że odbiło się, znaczy pocisk odbił się od hełmu. Bardzo charakterystyczny dźwięk. Jeszcze można przepuścić. I griefing oczywiście, że był, bo strzelał do swoich, zabił swojego, potem jeszcze postrzeliwał wszystkich. Przesyłamy werdykt. I być może dzisiaj otworzymy jedną skrzyneczkę, dlatego że Bagnet M9 wypadł, Bagnet M9 bardzo fajny. 140 euro do przodu. To może jakąś Feniksę.
Skrzynkę Feniks otworzymy, może drugi raz pokaże się ten żółty item. No niestety nie ma. 7 Strażnik Niebios. No cóż. Fajne takie, naprawdę fajne uczucie, jak dochodzi do żółtego itemu, ja się nawet tego nie spodziewałem. I bardzo ładny nóż mi wypadł. Mógł być oczywiście droższy, gdyby to był Karambit, StatTrak, Gradient, fabrycznie nowy, to bym ryczał chyba. Naprawdę 4000 zarobić w parę sekund. Dobra, tak więc ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnego odcinku z Bety Nadzoru. Odcinek otwierania skrzynek wraz z wynikami konkursu jest przesunięty na niedzielę, co oznacza, że konkurs trwa o jeden dzień dłużej, tak więc o jeden dzień więcej można dosyłać skrzynki. To ja wam dziękuję za uwagę i doglądać mecze. Na razie.